Nazywam się Ireneusz Zakrzewski i jestem kierownikiem robót elewacyjnych na Starej Drukarni. Zajmuję się projektowaniem sztukaterii. Mamy tutaj przykład sztukaterii, która będzie montowana na elewacji i dyskutujemy tutaj z kolegą na temat tego, jak powinniśmy to mocować. Wszystkie te elementy muszą być dodatkowo zbrojone i będą wklejane przy pomocy kotew chemicznych do ściany budynku, po to, aby zapewniała nam odpowiednią nośność i nie spadły nam na głowę. Pokażę w tej chwili, jak mniej więcej będzie wyglądała ta elewacja i jak duża ilość elementów ozdobnych będzie tutaj występowała. Tu będziemy mieli około ponad 100 elementów sztukaterii, które będą mocowane do konstrukcji budynku. Tu u góry widzimy balustradę, która będzie wisiała przed licem elewacji. Będzie ona stała na tym dużym gzymsie, który widzimy tutaj poniżej balustrady. Jako ciekawostkę powiem, że cała masa materiału, który będzie naniesiony, przyklejony na elewacji, to będzie około 25 ton. Stąd też musimy szczególnie przykładać wagę do montażu wszystkich elementów sztukateryjnych. Jest to duże obciążenie, w związku z czym sama sztukateria będzie ważyła około 15 tysięcy kilogramów, natomiast tynki to będzie 10 tysięcy kilogramów. Jak widać, jest to dosyć poważna ilość, która będzie tutaj nam tworzyła bogatą architekturę tych elewacji.
Piotr Kowalski, historyk sztuki, konserwator zabytków, pełnię od samego początku funkcję na budowie konsultanta przy odtworzeniu rekonstrukcji detalu historycznego, jaki pierwotnie na tym budynku istniał. Współpracuję z rzeźbiarzami, którzy pracują nad odtworzeniem detalu. Staram się im pokazać, jak te elementy pierwotnie w oryginale wyglądały, oddać ducha epoki.
Podczas wstępnych prac konserwatorskich odkryto właśnie ten detal, który jest oryginalny, czyli pochodzi z około 1901 roku, tak samo jak i tynk. No, napis cigaren, reklamy jest późniejszy, ale też przedwojenny. Ten element będzie oczywiście zabezpieczony i zakonserwowany i będzie dekorować ten budynek i sami Państwo będziecie mogli go niedługo podziwiać. Większość detali i rzeźb zostały już ukończone w naszej pracowni rzeźbiarskiej, konserwatorskiej. I muszę Państwu powiedzieć, że wiele detali odnalazłem na wielu budynkach zachowanych w Berlinie, w okolicach Kudamu czy dzielnicy Prenzlauer Berg. I no, to jest wspaniała analogia do tego budynku, nad którym właśnie pracujemy. Zrekonstruowane detale, które obecnie znajdują się w naszej pracowni konserwatorsko-rzeźbiarskiej, w niedługim czasie zostaną zamontowane właśnie na fasadzie przy ulicy Świętego Ducha w Szczecinie.